Siemano, z tej strony Kamilos, a wy oglądacie kolejny odcinek z G T A pięć, a dokładniej Zombie Moda. I zanim zaczniemy apokalipsę zombie, to chciałem przypomnieć, żebyście nadrobili poprzedni film właśnie z tej serii, ponieważ dzisiejszy odcinek jest jego kontynuacją. Jeżeli już oglądaliście, no to zaczynamy ten odcinek i miłego oglądania. Zaczynamy ten odcinek jest idealnie, ale czy na pewno tak będzie, przekonamy się. Jednak na start możecie strzelić łapeczkę w górę i także zasubskrybować kanał dla Trevora, żeby was nie ominął kolejny odcinek Zombie Moda. A my zaczynamy. Jak widzicie, Trevor wygląda coraz to bardziej, jakby był bezdomnym. Ja tak zawsze wyglądałem, przystojny. Jak widzicie, tak, wygląda coraz to ciekawiej, można by to tak nazwać, ale e, zaczynamy ten odcinek. Mamy naszą furkę zostawioną e, i także mamy Rebela, a na tym Rebelu jest niezwyczajny pojazd, a dokładniej jeden z kilku motocykli, które mieliśmy. Jednak jest to przedostatni motor, który mamy e, i będziemy go sprzedawali. Pokażę wam motocykl, który nam został, a dokładniej będzie to nasza bestia. Tak, zostawiamy sobie ten motor, bo jest naprawdę ładny i pasuje do T. Nie odpalamy, bo paliwo się kończy. Będziemy musieli też zadbać o paliwo, zanim wyruszymy na lostów. I właśnie, a propos lostów, mamy już przygotowane pewne rzeczy, jak widzicie tutaj narzędzia, beczki, które się przydadzą do ulepszenia tego rebela, jednak nie mamy jeszcze transportu, ale na spokojnie, bo jutrzejszego dnia będzie jechał transport wojskowy. Będziemy musieli go zgarnąć, ale najpierw musimy zdobyć bomby. Dlatego jedziemy teraz właśnie wymienić ten motocykl. Nie przyzwyczaję się do tego odpalania na kable. Nigdy chyba. Dobra, jesteśmy gotowi, więc jedziemy teraz do Jeffa. To się wyklepie, na spokojnie, to auto będzie jeszcze zmieniane. Ale tak, jedziemy właśnie w kierunku sklepu Jeffa, ponieważ tam wymienimy ten motocykl na bomby przylepne, a także zapytamy go, co Jeff by chciał za to, żeby nam dał rakietnicę, bo rakietnica mogłaby być giga dobrą opcją. I właśnie, tutaj mamy lotnisko, na które pewnie wpadniemy po paliwko, ale to później. Chciałem zobaczyć, co tutaj jest, a tutaj jakieś dziwne rzeczy powstają. Nie wiem, czy tu powinienem wjeżdżać. Oni budują tu wielki mur! Patrzcie to! Albo jakieś anteny nadawcze? Nie wiem, możecie napisać propozycję tego, co to jest, a ja chyba jadę do celu. O kurde, jak nam się wbił ten tył, co jest grane? No to będzie trzeba mocno wyklepać, zanim zamontujemy tutaj uzbrojenie. Ta paka to ona odpadnie zaraz. Ja pierniczę, no Trevor świetny kierowca, nie? Ale dobra, lećmy. Dobrze, że nasz motocykl się nie uszkodził, bo byśmy musieli wracać po tamten, a chciałbym tamten zostawić dla siebie. Więc miejmy nadzieję, że jednak Jeff nie będzie marudził na ten motor i dojedziemy z nim w jednym kawałku. Zobaczcie, tu jest kolejny schron i nie mam pojęcia, jak tam wbić. Może byśmy z wojskowymi pogadali. Tak, pogadajmy z wojskowymi, czy nas puszczą do schronów, jak ich okradniemy.
Na pewno nas puszczą. Oj, boję się, co Tommy powie. Chociaż co Tommy nie będzie wiedział, temu lżej. Miejmy nadzieję, że się nigdy nie dowie o tym i że tak zostanie. Po prostu Lości albo Merryweather ukradli transport i tyle. Ta reklama zwróciła moją uwagę. Zobaczcie, ktoś chce nam zapłacić za uran. Okej, dobra, już dużo widziałem, po prostu <laughs> jedźmy do tego Jeffa. Mam nadzieję, że on nie skupuje uranu, ale wywalone. W ogóle zobaczcie, jakie te zombiaki są paskudne. Jesteśmy prawie, że na miejscu i mam nadzieję, że teraz nie zaatakują nas zombiaki, bo jest dość wcześnie. Ja tutaj już od rana zwożę ten sprzęt i nie było żadnych problemów, tylko widzę, że teraz nagle zombiaków się pojawiło sporo więcej. Miejmy nadzieję, że to tylko tutaj. I Jeff jest cały, chociaż Jeff... Nie no, Jeff raczej będzie cały. No dobra, jesteśmy prawie że u celu, bo musimy to jeszcze odstawić z tyłu i pokażę wam, gdzie to dokładnie leci, ale dobra, przejedźmy bez problemu i proszę bardzo, jesteśmy u celu. I pobijałem bardzo mocno tego rebela, ale sobie go później naprawimy. Zobaczcie, tu odstawiamy właśnie te motocykle, później prawdopodobnie lecą na e, przyczepę i gdzieś e, pojadą, gdzie nie mam pojęcia, ale już widzę, że będę musiał się pozbyć tych zombiaków. Okej, tu są worki na śmieci, to sobie je przeszukamy, ale tyś jest paskudny. Okej, on się nas boi. Nie wiem, dziwne są te zombiaki, niepokojące to jest. No dobra, rozejrzyjmy się. Ej, Jeff może mieć tutaj fajne rzeczy, więc przeszukajmy to. Jak nie patrzy. O, bandaże. Dobra. Zgarnę to. Za dużo to jest butli, więc wolę uważać. To zwróciło jeszcze moją uwagę. Sprawdzamy. Okej, tu nic nie ma. Tak, przeszukujemy śmieci gościa, któremu sprzedajemy motory. Okej, mamy to. Dobra, jest już zdetaczowany i pytanie, czy wyjedzie, jak otworzę. Tak, wyjedzie. Odpalamy i wjeżdżamy. Wjeżdża jako ostatni. Proszę bardzo, pięć motorów dostarczone. Elegancko. Teraz idę po wypłatę. Dobra. Oj, je! Zaatakował nas! Patrzcie, zaatakował nas ten bydlak. Albo broń. Patrzcie, ej. Zbiegli się bracia, oni atakują we dwójkę. Leżeć! Dobra. Ten rozjechany na pewno. Chyba nie wstanie, ale kurde drą te papy. No dawać! Wszystkich was rozjadę. O, to będzie trzeba przykręcić. Kurde, ej, są coraz to mocniejsze. Już myślałem, że półki puste u Jeffa, ale nie są puste.
Witam w sklepie Jeffa.
Witam cię serdecznie. Dowiozłem to, co miałem dowieźć. Yy, masz w kontenerze i co? Zapłata.
A tak, masz tutaj twoja nagroda.
O, dziękuję bardzo. To mi się podoba. A powiedz mi, żebym dostał rakietnicę od ciebie, oczywiście z pociskami.
Za rakietnicę?
R P G potrzebuję.
O, to będzie coś drogiego musiało być.
Nie byłoby to tanie.
No nie wiem, może jakieś auto.
Mam ci dać auto.
Tak, tak.
Rebela, ale to za tani, a poza tym jest mi potrzebny. Swojego ci nie oddam.
A co ty powiesz na auto policyjne?
O!
Pasuje ci?
Policyjne? Tak, tak.
Idealnie. Chociaż jeszcze się zastanowię nad tą rakietnicą, bo może od, od Merryweather to nie mam pewności.
Może być.
Biorę rakietnicę, przyjadę ci z autem. Dobra, moi drodzy, przecież mamy auto policyjne, więc chodźmy w takim razie po nie. Ono jest w domu Trevora. Jesteśmy pod naszym domem i dawno tutaj nie byliśmy. I zobaczmy w ogóle, czy w środku jest nasze auto. Mam nadzieję, że to jeszcze po nas są zabezpieczenia, ale tak, zgadza się. W środku jest furka policyjna. Okej, Trevor mówił do kogo ty mówiłeś ty? Eee, kto tu jest? Wyłaź lepiej, bo cię rozwalę. Dobra, idzie zombiak i to jest chyba wojskowy zombie, tak mi się przynajmniej wydaje. Albo i nie. Nie, mieszkaniec, ale wyglądał dość interesująco. Czekajcie. Wyłaź, jesteś w środku? Ktoś do nas ewidentnie gadał. No nie ma tu Rona. Okej, zrespili się. Jak widzicie, wrodzy ocalali. Będziemy mogli ich okraść z broni. Więc dobrze dla nas. Nie jest to Merryweather, co prawda, ale jest okej zawsze. Dobra, giń! Dobra, musimy ich zabić. Pozbierać też rzeczy. O kurde, biegnie ich sporo. Dobra, zabijmy ich i wejdźmy do środka. Bo drzwi są zabezpieczone, ale ktoś ewidentnie gadał do nas, więc otwórzmy drzwi. Okej. Ron! Co ty tu robisz? Dobra, to ja cię tu zostawię. Dobrze, że dom jest cały. Kontynuuj to, co robisz. Myślałem, że Ron pojechał z kuchtą, a jak widzicie, on tu jest. Dobra, zamknijmy go. I czy widzieliście kiedykolwiek taką animację Rona? To jest giga ciekawe. Dajcie znać, a ja widzę, że mam już problemy. To dość spore, bo zombiaków idzie dużo i mamy zrzut Merryweather. O tak! Tego mi było trzeba. Jest niedaleko. Idealnie. Zanim odwieziemy to auto, w jednym kawałku prawie, że, <laughs> to jedźmy po ten zrzut. Nie wiem, czy on będzie chciał to auto za R P G. Chociaż dajemy mu działającą furę, jeszcze z sygnałami w ogóle, więc no to jest na plus. No nie powinien wybrzydzać. Daliśmy mu już pięć motocykli. Czy naprawdę ten zrzut się zrespił na... Gdzie on się zrespił? Nieopodal nas. Czy on się zrespił tutaj i są żołnierze Merryweather, więc muszę uważać. Gdzieś pojechać może tutaj, zróbmy na nich zasadzkę. A, to jest nieopodal Yellow Jacka. Ej, przyjechali wrodzy ocalali do nich. Dobra, czyli jak się dwóch bije, tam Trevor korzysta. Chodźmy w takim razie. I możemy użyć mocy specjalnej Trevora, dawno jej nie używaliśmy. Okej, nie używaliśmy, a nie mamy jej naładowanej, więc nie jest tak łatwo. No tak, Trevor nie może jej użyć, fajnie. Dobra, dawać, dawać. Dawać, dawać. Kurde, ten pieprzony odrzut.
Słyszę zombiaki. Biegną, zobaczcie, biegną do nas. A ja muszę pamiętać, że mam realistyczny odrzut wgrany, żeby brać na to poprawkę. Dobra, teraz mogę się wami zająć. Widzę, że też nie macie za ciekawie. Dobra. Nie żyje? Żyje! Ale oberwał. Gdzie oni są? Tam jest skrzynia. Okej. Dobra, weźmy tą snajpę. Wow! Okej, widzę, że te zombiaki są wytrzymałe i to bardzo. Ale ja potrzebuję się tych pozbyć. Dobra, jeden leży. Ty też leżysz. Też leżysz. O kurde, patrzcie ile zombiaków idzie, cała horda. Dobra, nie mamy czasu się z wami bawić. Chodźcie tu. Dobra, leż, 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 leż. Leży. Mamy to. Zobaczcie, zombiaki zaczęły ich jeść, więc mamy czas. Lutujemy to. Dobra, mamy sporo broni fajnych. Git. Zobaczcie, to auto poniszczone ich. My stąd spieprzamy. Mamy tam jakichś ocalałych, tylko nie wiem, nie chciałbym raczej ich brać. Nie ufam na tyle e, randomom, żebyśmy mogli ich wziąć do swojej bazy. Zresztą jeszcze tej bazy nie mamy, a mamy plan zaatakowania Lostu, więc nie byłoby to ciekawe, jakby nam ten plan zepsuli. Na przykład kradnąc coś, byłoby nie za ciekawie, ale to auto będzie przetestowane w boju. Ja ich nie widzę. No to nie za ciekawie. Myślałem, że mamy dobry punkt, ale jednak nie. Silnik nie jest y, potrzebny do naprawy. Wyłączmy to. Dobra, nie będziemy aż tak go tyrali. Zjedźmy na spokojnie. Na spokojnie, Trevor. Co mówiłem? Czekamy na kolejny zrzut. Jeszcze jeden zrzut przynajmniej musimy zdobyć. Okej, tu też jakieś porzucone auta na uboczu. Że szukają czegoś. No zobaczmy, jak oni wyglądają. Ej, patrzcie, uciekają. Widzę ich. I to będzie trochę podejrzane zostawiać auto na środku. Chociaż jest tu całkiem sporo wraków. Zobaczmy, jak oni... Okej. Widać, że tu mają jakąś kampę. Ale nie są zbyt groźni. Tak mi się wydaje. Nie mają nawet chyba żadnej broni. Więc nie, zostawiamy ich. Trudno, poradzą sobie, dadzą sobie radę. Tak mi się wydaje. Ale jedźmy w takim razie w swoim kierunku i poczekajmy na kolejny zrzut. Może się uda coś zgarnąć jeszcze. Masakra, co tu się dzieje. Dobra, jedziemy tak szybko jak się da. Niby dziewięćset metrów, ale nie wiem, czy zdążę. Miejmy nadzieję, że zdążę. Tanie, to jest na głównej drodze, więc może być lipa. Human Labs. Możemy mieć problem przez to. Szkurna. Tu jest za dużo aut porzuconych, ale już widzę flarę. Jest nasz cel. Kusi, żeby włączyć bomby, ale tego nie robię. Pociągi jak zazwyczaj jeżdżą z transportami wojskowymi, to dzisiaj ucichły. Dobra, jest i nasz cel, dobra, tylko trzeba uważać. Jak jest z wami. Jest jeden. Dobra, leży. Snajper.
Albo ten jest snajper! O kurde, dostałem. Leżysz. Dobra, muszę uważać. Albo wiecie co, użyjmy tego wynalazku. Zobaczmy. Oż kurde! Ale gówno mocne. Bardzo mocne! Patrzcie, jak wytrąca Trevora z równowagi ta broń. Jest mocna, ale na pewno nie jest do naszej dzisiejszej misji, bo chciałem zobaczyć, czy może byłoby to lepsze albo zamiennikiem bazuki, ale jednak R P G będzie wystarczające, a to to jest, nie, no to jest masakryczne. Zobaczcie, ile tu jest tych zombiaków. Za dużo! Ewidentnie za dużo. Nie wiem, tu musiały być jakieś drogi ucieczki. Dobra, ja na razie nie strzelam, bo zwabię te bardziej agresywne. Chociaż wiecie co? Dobra, nie. Weźmy strzelbę. Tylko żeby było bezpieczniej. Jest, jest nasz rzucik. Czy nie ma go? Tu jest! Dobra. Tu jest, więc go zgarnijmy szybko. Zombiaki nie nadążają. Dobra, to jest plus dnia. Zabieramy. Leżeć! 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 Użyłbym tu bomby, ale szkoda by było, więc wracajmy do naszego auta i jedziemy do Jeffa. To jest masakra, co tu się dzieje. Zobaczcie, pełno zombiaków, które się rzucają na nas. Nie, no dobra, nie ma opcji. Lecimy w takim razie do naszego punktu. Ej, zgarnąłem granaty z nich, dobra. Granaty są w porządku. Zobaczcie, te zombiaki nie są takie głupie. Lecimy i odstawiamy auto do Jeffa. Mam nadzieję, że nam da tą bazukę. Wtedy pojedziemy ogarnąć paliwo, albo nawet nie, dzisiaj już nie ogarniajmy tego paliwa, bo pojedziemy się przygotować. Musimy się trochę opatrzyć, a wiecie, jeszcze możemy zostać zranieni, więc jedziemy wymienić to auto na R P G. Podjeżdżamy, chociaż widzę, że pełno zombiaków tu leci, a Jeff sobie stoi z bazuką, tak jakby nigdy nic, nie? Dobra, chodź tu, babo. O kurde, nawet nie trafiłem. Dobra, to jest lipny plan, żebyśmy tu strzelali, ale trudno. Muszę te filtry wyciągnąć. Dobra, oni tu idą. Jeff, oglądaj to auto i mów, czy bierzesz, czy nie bierzesz. Bo jestem trochę zajęty, jak widzisz. Dobra, pozbądźmy się ich. I tak, to nie są filtry powietrza, tylko musimy filtry oleju zdobyć. Wysprzątałem ci, to co? Deal? No i świetnie.
Oczywiście, że tak.
Jeff, się nie patyczkujesz, widzę, ale kurde. Dobra, dostaliśmy R P G, jak widzicie, mamy go w swoim ekwipunku, tylko że Jeff nie dał nam żadnego pojazdu, więc jest trochę lipa. Ale dobra, musimy stąd jakoś się wydostać i nie dać się zeżreć, ani wysadzić, bo będzie lipa. Dobra, myślałem, że ktoś za mną, a to tylko trawa, dobra. Gincie, gincie! Kurna, więcej was nie było. Dobra, powodzenia, Jeff! On się nie pierdzieli, on sobie naprawia auto, a my musimy jakieś auto zgarnąć. Pytanie, czy będzie jakieś działające? Dobra, karetka. Może będzie jakaś apteczka, błagam, niech będzie jakaś apteka. Jak nie będzie, to będzie trochę lipa.
Bo bandaży nie mamy za dużo. Musimy ogarnąć sobie te zapasy. Dobra, zobaczmy. Czy jest? Jest apteczka, dobrze? I teraz tylko odpal, proszę. Proszę, odpal. Nie odpala. Kurde, niedobrze. Musimy coś pogrzebać, może się uda. Zobaczmy. Dobra, to auto będzie tylko na przejazd do naszej bazy i musimy rzeczywiście odpocząć, bo jest masakra. Dobra, proszę, niech to odpali. Co jest? Jeszcze drzwi są zablokowane. Masakra. Dobra, odpal, błagam. Odpaliło! Dobra, o Jezu, paliwa nie jest za dużo, ale jedźmy. Dojedźmy tylko do Sandy Shores. Jedziemy już do naszego celu i powiem wam, że ta akcja może być naprawdę mocna. Jednak miejmy nadzieję, że wypali, bo klimat jest idealny do tego, żeby rozproszyć wojsko i ich zaatakować. Jednak nie zaatakujemy e, ich sami, bo Trevor to nie jest tylko T, tylko T P I, czyli Trevor, Kuchta oraz Ron będą na miejscu. I pewnie zastanawiacie się, ale co ja zrobię z naszą ciężarówką? A wszystko jest przemyślane, tylko wiedźmy gdzie ostatnio, zaparkujmy, stajmy sobie tutaj, idealnie pogaśmy światła, żeby nie było. I jest tutaj członek naszego gangu, zobaczcie, jeden z zaufanych nam ludzi, Kuchta. Witam cię serdecznie, Kuchta. Tak jak ugadywaliśmy, gdyby się coś spieprzyło, zabierasz mnie oraz Rona i uciekamy. Jeżeli wszystko jednak pójdzie z planem, no to zabierasz Rona i spieprzacie stąd jak najdalej. A ja zabieram transport wojskowy. Widzę, że jesteś przygotowany. Dobra, idę w takim razie teraz do Rona zobaczyć. Jak widzicie, wszystko jest przygotowane już wcześniej przez Trevora. My jesteśmy gotowi. Zobaczcie, jak Trevor wygląda. Idealnie pod tą akcję. Kuchta schowany, więc w razie czego będzie atakował. I dostałem info, że Ron miał nieprzyjemny incydent, więc chodźmy zobaczyć, co tam się dzieje. Właśnie, możemy się e, też przygotować, bo mam cały osprzęt. Jak widzicie, e, mamy karabin snajperski, mamy te rzeczy wytradowane i zdobyte, a także mamy siekierę, bo zapomniałem e, ostatnio, że mieliśmy toporek, a ja mówię, no mamy tylko nóż, nie mamy maczety, a ja przecież kiedyś zdobyłem toporek, którym rąbałem drewno, więc to się e, jak najbardziej przyda teraz. Więc idziemy, wezmę zaraz topór i zobaczę, co tutaj się dzieje, co to za incydent. Miejmy nadzieję, że Ron się nie połamał, bo jednak jest tutaj wysoko i ślisko. Zobaczmy, co jest z tym Ronem. Ron! Co jest gran? O! Widzę, że miałeś tutaj odwiedziny. Rzeczywiście. Dobra, zobaczmy, co miał przy sobie. O, to się przyda. Miał radio też. Mamy radio, widzowie, i będziemy mogli w razie czego zgłosić się na nim. Ale dobra, była tu obstawa. Ron! Tak jak ustalaliśmy. Masz karabin snajperski, strzelasz w oponę. Ja się zajmuję resztą. Jesteśmy gotowi w takim razie i pewnie się zastanawiacie, ale skąd ty masz drugi karabin snajperski? A z tamtej wieży, na którą się za chwilę udamy, więc mamy rozstawionych już naszych e, dwóch ludzi. Jednak najpierw musimy podłożyć bomby, więc zjeżdżamy tak szybko, jak się tylko da, bo za dziesięć minut powinno być wojsko. Miejmy nadzieję, że oni nie, nie zmienią teraz strony, z której przyjadą. Jechali ostatnio z tamtej strony, a teraz jak zmienią kierunek, no to będzie lipa. Ale tak, wykorzystamy bomby, które zdobyliśmy.
Więc schowajmy toporek, weźmy bomby, które mamy i podłóżmy je tutaj. Nie powinny być zauważone, tak mi się przynajmniej wydaje. W tym miejscu nie powinien ich nikt zauważyć, ale dobra, rozkładamy je. I jak nadjadą, to wyeliminujemy jeden czołg, czy tam B W P, to jest już mniejsze. Dobra, bomby rozłożone, miejmy nadzieję, że tutaj ten czołg przyjedzie. Zaraz przyjadą tu, a Trevor jeszcze nie gotowy, wszyscy czekają tylko na mój sygnał, więc musimy lecieć. Najpierw wybuchają ładunki, później strzela Ron, a na końcu my się zabawiamy rakietnicą. I miejmy nadzieję, że to pójdzie zgodnie z planem. Jeszcze zostają jakieś ciężarówki, ale dobra, jesteśmy na pozycji. Cisza i spokój. No dobra, mamy jeszcze chwilę, zanim nadjadą, ale się ustawmy. Ale dobra, mamy jeszcze czas, żeby zjeść. Nie mam czasu, żeby zjeść, bo zobaczcie, że jadą. Oj, tak, tak.
Powoli dojeżdżamy
Okej. To radio działa, ej, dobra! Mamy...
do celu.
Mamy kanał z nimi, więc słyszymy wszystko na żywo. Dobra, tylko żeby nie wysadzić transportu. Jak zachowają odstęp, to będzie idealnie! Dobrze, moi drodzy. A, przepychają się, no tak. Oni nie mogą przejechać normalnie, ale... Pyk! Mamy to! Dobra, B W P nie padło.
Kolumna stop.
Dobra, teraz padło. Chyba nie zauważyli nas. I dostała opona od Rona. Dobra, co zrobi teraz ten drugi czołg?
Zostaliśmy zaatakowani, potrzebujemy pomocy.
Oni wysiedli. Ron! Uciekaj stamtąd! Dobra, Ron ucieka, jak widzicie.
Wsparcie w drodze, wsparcie w drodze.
Zaraz jadą do Rona.
Jednego rannego!
Dobra, mają rannych.
Miejcie pogotowie.
Lecimy, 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 lecimy. Dobra, dawaj, dawaj.
Brawo sześć do dowództwa.
Gotowe.
Leży, leży, leży. Dobra, leżą wszyscy.
Potrzebujemy medewaka.
Bo...
Dobra, teraz musimy lecieć do góry.
Wsparcie zostało wysłane.
Ich rozwalić. Jak jest z Ronem. Ron uciekł. Dobra, mamy to.
Dowództwo, dowództwo, wsparcie zostało wysłane na waszą lokalizację.
Jak widzicie, Ron sobie radzi. I do nich będzie walił zaraz.
Oczekujemy.
Patrzcie, Ron wali do nich, dobra. Oni tu wymieniają oponę, ale wiecie co? Ja zrobię to razem z Ronem. Dobra, karabin snajperski. Dobra, on się czołga, czy co? Dobijmy go. Dobra, leży. Oni mnie zauważą chyba, ale trudno. Odciągnę ich od Rona. Przynajmniej. Dobra, nie widzą mnie. Patrzcie, nie widzą mnie. Leży. Dobra, <laughs> chodźcie do tatusia. Koniec zabawy w takim razie.
Snajper! Nie wiadomo gdzie.
Okej, nie zauważyli mnie jednak. Dobra, leży kolejny. Zmiatamy w takim razie na dół. Wykończymy ich. Ej, jaram się tym, jak to wygląda, moi drodzy. Jest mocno. Akcja przebiega zgodnie z planem, chociaż Ron jest w tarapatach. Ron, czekaj!
Dowództwo, wsparcie powietrzne zostało wysłane na waszą lokalizację.
Jakie wsparcie powietrzne? Szkurna! Tego się nie spodziewałem. Jakieś wsparcie dostaną. Dobra, czołgi wysadzone. I transport stoi. Okej. Leży. Okej, ktoś strzela.
Nie wiem do końca gdzie. No wychyl się, wychyl się. Okej, stamtąd. Widzę go. Leżeć! <laughs> Dobra, mamy to. Tylko, tylko sprawdzić to. Zostawiając konwój, no to nie jest zbyt rozsądne. Ale auta nie ma. Dobra, Kuchta i Ron uciekli. Więc wracam w takim razie. Słyszę jakiś samolot.
Halo, Trevor, Trevor, odbiór.
Co? Ja nie jestem Trevor!
Wiem, że tu jesteś. Słuchaj, przeniosłem cię na prywatną, zaszyfrowaną częstotliwość, wsparcie zostało odwołane. Powiedz mi, dlaczego napadłeś na ten transport?
Okej.
Mogłeś poprosić, dalibyśmy ci.
Ta, dalibyście mi. No już to widzę. Wiesz, że tak nie działa wojsko.
Tak, nie o tym, słuchaj, musimy pogadać.
O czym chcesz gadać? No wziąłem, bo mi jest potrzebne. Na starcie z lostami.
Nie, nie o tym, musimy po prostu pogadać.
Ułatwię wam robotę.
Mam do ciebie sprawę. Jak zajdzie słońce, to podejdź na współrzędne, które ci podeślę.
Okej. Ale transport sobie zostawiam. Nie oddam wam go.
Tak, możesz zostawić.
To czekam na współrzędne w takim razie.
Zaraz coś ci podeślę, bez odbioru.
Dojechanie tą ciężarówką będzie naprawdę trudne, ale nie jest to teraz ważne. Ważne jest to, że skapnęli się, że ich zaatakowałem. Tommy się z nami skontaktował i odwołał nalot. Nie wiem, co o tym mam myśleć, ale w komentarzach możecie napisać, co o tym sądzicie i czy mam jechać na spotkanie. No chyba wyjścia nie mamy. Uratowaliśmy Tomiego, więc w sumie wisiał nam e, przysługę i odwołał to wsparcie, a może chce nam coś zaproponować ciekawego? Nie wiem, ale wiem, że będę musiał dotrzeć tym żółwiem do naszej bazy, więc e, życzcie mi powodzenia, a jak na razie ja się z wami żegnam. Cześć!